Nazywam się Michał Krzystek, mieszkam w miejscowości Twardogóra. To jest miejscowość oddalona od Wrocławia około 40 km. Na co dzień prowadzę mały sklep spożywczy, własną działalność gospodarczą. Wypadek, którego byłem uczestnikiem, zdarzył się w okolicach listopada 2009 roku. Miałem to nieszczęście, że moim samochodem malutkim służbowym wracałem z autostrady z Niemiec w okolicach nocnych, była to godzina 3 w nocy, i w korku na autostradzie wjechał we mnie tir z lawetą i zmiażdżył mój samochód prawie do połowy mojego tylnego siedzenia. Dałem radę wyjść z mojego samochodu, zawiło się pogotowie, zebrano mnie do szpitala najbliższego w miejscowości Bolesławiec i tam lekarze orzekli, że moim problemem jest złamane żebro, ogólne potłuczenia, jak również przepuklina jądra miażdżystego, czyli przepuklina kręgosłupa, która to przepuklina spowodowała, że najprawdopodobniej będę musiał poddać się operacji kręgosłupa. Operacja odbyła się w lutym 2010 roku we Wrocławiu i po przebytej operacji przez cały okres następnej jeszcze rehabilitacji po operacji kręgosłupa miałem straszne problemy z utrzymaniem mojego małego sklepu, co zresztą przedstawiałem w filmie AUXILIA. Moja żona musiała pomagać mi w najprostszych czynnościach domowych. Moja mama musiała do mnie przejeżdżać. Musiałem długo leżeć w łóżku, bo wiadomo, organizm musiał do siebie dojść. Cała moja rodzina, jak również i ja, liczyliśmy na odszkodowanie co najmniej kilkunastotysięczne. Wszystko za sprawą tego, że moje urazy w postaci złamanego żebra, ogólnego potłuczenia, no i tej nieszczęsnej operacji na kręgosłup, byłem przekonany, że będzie to około kilkunastu tysięcy złotych. Jakież było moje zdumienie, kiedy pisma, które dostawałem od ubezpieczyciela sprawcy, najzwyczajniej w świecie stwierdzały, że nie jestem zakwalifikowany do osoby, której się w ogóle coś należy. Dlatego też zacząłem szukać kancelarii prawnej, która pomaga poszkodowanym w wypadkach, i mój wybór padł na firmę AUXILIA.
W firmie AUXILIA dowiedziałem się z witryny internetowej i postanowiłem zadzwonić. W ciągu dwóch, pamiętam, czy trzech dni przyjechała do mnie pani agentka, pani konsultantka i zaczęliśmy rozmawiać. Jakież było moje zdumienie, kiedy w okresie kilkunastu miesięcy, około 15 miesięcy, po tym, jeżeli moja sprawa już trafiła do sądu, firma AUXILIA potrafiła wywalczyć mi, proszę sobie wyobrazić, odszkodowanie w wysokości 39 tysięcy złotych bezpośrednio dla mnie. Z czystym sumieniem jestem w stanie polecić firmę AUXILIA. Są to zawodowcy i profesjonaliści, pracują to naprawdę wysokiej jakości specjaliści.